Najczęściej pojawiającym się pytaniem na mojej skrzynce mailowej przez ostatnie dwa lata, kiedy nie było mnie na YouTubie, było pytanie: hej Rafał, widziałem Twoje wyniki z pierwszego miesiąca sprzedaży na Amazonie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja póki co sprzedaję na Allegro, ale też chciałbym spróbować swoich sił na Amazonie, dlatego czy mógłbyś zdradzić, jakie Ty produkty sprzedajesz, jakich producentów, czy małych, czy dużych, a może też sprzedajesz koszulki, kubki, e-booki i wiele jeszcze innych rzeczy. I generalnie właśnie w tym filmie chcę się do tego wszystkiego odnieść, chcę odpowiedzieć Ci na to pytanie, w jakim ja konkretnie modelu byłem w stanie zarobić ponad dziesięć tysięcy na czysto w pierwszym miesiącu sprzedaży, ale również przedstawić Ci też trzy inne najbardziej popularne modele sprzedaży na Amazonie, które być może Cię zaskoczę, ale są według mnie dzisiaj nieefektywne. Dlatego jeśli zastanawiasz się, w jaki konkretnie sposób możesz na tej platformie zarabiać, a nie tylko sprzedawać, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Cześć, mam na imię Rafał Horosz. Na tym kanale dowiesz się, w jaki sposób ja rozwijam swój biznes na Amazonie F B A, jak wprowadzam oraz jak sprzedaję własne produkty pod własną marką oraz jak w połączeniu ze sztuką sprzedaży z mową korzyści sprawiam, że klienci przestają patrzeć tylko i wyłącznie na cenę. A więc jeśli jesteś zainteresowany tematyką szeroko pojętego biznesu e-commerce, to zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie najpopularniejsze modele sprzedaży na Amazonie, które dzisiaj według mnie działają średnio, na których faktycznie da się coś tam zrobić, ale przede wszystkim przedstawić Ci czwarty model, ostatni, który niezmiennie od lat powtarzam i uważam, że jest jednym z najbardziej dochodowych modeli zarabiania pieniędzy na Amazonie. A więc pierwszym modelem sprzedaży, o którym sobie powiemy, to model arbitraż, który polega na sprzedawaniu produktów, które kupuje się tanio w sklepach detalicznych, na jakichś promocjach czy też dyskontach po to, aby później je sprzedać drożej na Amazonie, na przykład w cenie katalogowej dla tego towaru. I założenie tego modelu jest bardzo fajne, ponieważ kupujesz tanio, sprzedajesz drogo, a więc sprawa wydaje się być banalnie prosta. Podpinasz się pod katalog, pod gotowy listing, nie musisz robić zdjęć, opisów, nie tworzysz nic sam. Ciebie interesuje tylko i wyłącznie towar, który wysyłasz do magazynu Amazona i hop, już sprzedajesz na platformie. Wadą tego modelu niewątpliwie jest to, że musimy bezustannie pracować nad poszukiwaniem coraz to nowszych produktów, chodzimy po sklepach, wyszukujemy okazji, nie tylko w internecie, a wszystko po to, aby znaleźć jak najniższą cenę danego produktu. Ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim, ponieważ jeszcze gorsze jest to, że takich osób jak Ty, gotowych na szybki i przyjemny zarobek, są tysiące, które tak samo jak Ty myślą, że tak będzie po prostu łatwiej i szybciej. Efekt w rzeczywistości tego jest taki, że na jednym listingu ląduje cała masa innych sprzedawców, więc jak się domyślasz, jedyną rzeczą, którą możecie wyróżnić spośród tysiąca innych sprzedawców stojących obok na tym samym listingu, jest oczywiście najniższa cena. A więc jak się domyślasz, finał tego jest taki, że każdy myśli podobnie, a zatem ceny zjeżdżają w dół i albo proponujesz jeszcze niższą cenę, albo bardzo mi przykro, wypadasz z obiegu. I dzieje się dokładnie tak samo na każdym innym marketplace, To nie ma naprawdę żadnego znaczenia, jaka jest to platforma. Schemat działania sprzedawców w takim modelu wszędzie jest taki sam. Tu wcale nie trzeba być jakoś specjalnie uzdolnionym, aby zorientować się, że tego typu model biznesowy wyciśnie ostatni grosz z kieszeni sprzedawcy. Dobrym tego typu przykładem jest sytuacja z wczoraj, kiedy kupiłem na Allegro sól do stacji uzdatniającej wodę. Na listingu znajdowało się ponad dwieście ofert, więc jak nie trudno jest się domyślić, że gdy pofiltrowałem wyniki po cenie, to oczywiście wybrałem najtańszą opcję. No bo po co miałbym kupować ten sam towar drożej, skoro mogę taniej? Oczywiście inaczej ma się sytuacja, jeśli musiałbym czekać na ten produkt tydzień czy dwa, to wtedy faktycznie pewnie byłbym skłonny zapłacić więcej za ten produkt z uwagi na czas oczekiwania na dostawę, ale biorąc pod uwagę przeogromną ilość sprzedawców, która dzisiaj działa w takim schemacie, to nie wierzę w to, że spośród dwustu sprzedawców nie znajdzie się ani jeden sprzedawca samobójca z darmową dostawą i na dodatek z najniższą ceną. A więc tak w skrócie właśnie działa model arbitraż, który swoją drogą jest również w pewnym sensie analogią do dropshippingu, z tą różnicą, że w dropie jest jeszcze gorzej, bo nie dość, że rywalizujemy ceną, to i również terminy dostaw są uzależnione od producenta, nad którym tak naprawdę nie mamy żadnej kontroli. Dlatego modelu dropshipping nie będę bardziej rozwijał, ponieważ on jest jeszcze mniej efektywny niż model arbitraż, o którym sobie teraz powiedzieliśmy. No dobra, więc wydawałoby się, że rozwiązaniem tego problemu, tej rywalizacji cenowej jest zamówienie towaru po jeszcze niższej cenie, tyle że tym razem bezpośrednio od producenta lub hurtowni. I taki model sprzedaży na Amazonie również ma swoją nazwę i nazywa się model wholesale. Polega on na zakupie towaru często renomowanych marek w hurtowych ilościach z hurtowym rabatem, a następnie sprzedawaniu go na Amazonie, na przykład w cenie katalogowej. Natomiast problem znów jest ten sam, a mianowicie, że takich Kowalskich jak Ty znów każdego dnia jest coraz więcej, gdzie każdy sprzedaje tak naprawdę to samo, gdzie znów jedynym argumentem, który Ci pozostaje, jest znów niższa cena. I w tym momencie zauważ, kto wygrywa w tej całej układance. To właśnie producent, niezależnie od tego, kto od niego kupi, sprzeda zawsze tyle samo. Zawsze sprzeda tyle, ile ma sprzedać, a dystrybucja, pośrednicy, czy chociażby nawet dropshippingowcy niech się biją między sobą. Producent zawsze utrzymuje zdrową marżę, a to właśnie pośrednicy karmią się głodowymi marżami i zrobią dosłownie wszystko, aby tylko sprzedać. A zatem jaki wniosek z tego płynie? A mianowicie taki, czy to wholesale, czy to dropshipping, czy arbitraż, nie warto być pośrednikiem, sprzedawcą, nie warto być jak miliony innych mających to samo. Nie daj się wciągnąć w tą grę, dlatego warto zostać producentem i być na samym szczycie tego łańcucha pokarmowego. No i więc właśnie dochodzimy do trzeciego modelu sprzedaży na Amazonie, najbardziej popularnego, jakim jest private label, czyli model, w którym to Ty stajesz się właścicielem własnej marki, w którym to Ty masz pełną kontrolę nad tym, co sprzedajesz oraz w jakiej cenie. I założeniem tego modelu w dużym uproszczeniu jest znalezienie dochodowego produktu na Amazonie z małą ilością recenzji oraz ofertą niskiej jakości. Więc wtedy klasyczni sprzedawcy tworzą nową ofertę z takim samym produktem, tyle że z lepszymi zdjęciami, lepszymi opisami, pod własną marką, z własną etykietą, dodając do niego być może jakiś dodatek lub być może dodając do niego większą ilość sztuk w zestawie. I oto właśnie w taki sposób Powstaje produkt w typowym modelu private label i wydawałoby się, że to ma sens i być może faktycznie tak było sześć osiem lat temu. Natomiast dzisiaj, biorąc pod uwagę, że każdego dnia na Amazonie pojawiają się nowe osoby, które zapychają rynek śmieciowymi produktami, śmieciowymi ofertami, to spowodowało, że rynek Amazona w modelu private label przestał już dawno temu się opłacać ze względu na przeogromną konkurencję, która no niestety zabija się o każdy grosz, bo niestety mamy w dalszym ciągu to samo, co mają inni. A więc przy tym modelu sprzedaży znów okazuje się, że musimy po raz kolejny walczyć ceną, a jeśli zaczynamy walczyć ceną, to jestem przekonany, że doprowadzi to Twój biznes do upadku prędzej czy później, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto da grosik taniej. Nie wspominając o tym, że dzisiaj już na każdym rynku istnieje chińska konkurencja, która zawsze będzie tańsza. No i więc właśnie to jest powód, dla którego większości osób na Amazonie czy gdziekolwiek indziej w świecie e-commerce nie wychodzi lub twierdzi, że w internecie zarobić się już nie da. A zatem jak sobie z tym poradzić? Jak walczyć z tak krwiożerczą konkurencją oraz jak ją pokonać? I to jest właśnie punkt, w którym ja po kilku bolesnych porażkach przez te lata wszedłem w model sprzedaży, który nie jest typowym modelem private label, tylko jest to strategia oparta o sprzedaż własnych produktów pod własną marką, najlepiej z kręgu własnych zainteresowań, których na Amazonie nie ma lub w ostateczności, których nie widać, bo ktoś, mówiąc wprost, nie umiał ich sprzedać. I co ważne, te produkty, które mamy zamiar wprowadzić, one tak de facto niekoniecznie muszą być lepsze. Przede wszystkim muszą być inne, aby nie dać się porównać cenowo. A w połączeniu ze sztuką sprzedaży, z mową korzyści, o której sobie jeszcze powiemy w kolejnych odcinkach na tym kanale, sprawimy, że nasz produkt z punktu widzenia klienta stanie się bardziej wartościowy od pozostałych. I dopiero w tym momencie można powiedzieć, że sprzedawanie na tej platformie nabiera całkowicie innego wymiaru. I dobrym przykładem tej strategii, która idealnie wpisuje się w to, o czym sobie teraz mówimy, jest chociażby nisza bloków do jogi. Od lat słyszałem, że jest to tam tak zabójcza konkurencja, że zanim zacznie się coś na tym produkcie zarabiać, to trzeba wpakować grube tysiące dolarów w reklamy. I generalnie jest to prawda, jeśli zaczniesz sprzedawać takie same bloki do jogi, które tutaj widzisz, to masz rację, potrzebujesz mnóstwo gotówki, aby trafić ze swoim produktem na pierwsze strony wyszukiwania na tyle wysoko, aby móc w końcu na tym produkcie zarabiać w sposób organiczny, co jest przecież naszym głównym celem sprzedaży na Amazonie. Natomiast jeśli podejdziesz do tematu nie jak typowy sprzedawca, tylko jak właściciel brandu, który wprowadza produkty inne, których na Amazonie nie ma, tak jak na przykład ten produkt, to wówczas patrz, co tutaj się dzieje. Większość bloków, które biją się między sobą, są w cenie od dziesięciu do jedenastu, dwunastu, trzynastu, no może maksymalnie szesnastu dolarów. Natomiast blok do jogi, który wpisuje się w strategię, o której sobie teraz mówimy, kosztuje czterdzieści dolarów. No i jak myślisz, czy produkcja takiego produktu jest wyższa od tych produktów, powiedzmy, standardowych? No oczywiście, że nie, a jeśli tak, to może o pół dolara. Natomiast to, co na pewno odróżnia ten produkt od całej reszty, to cena sprzedaży. I można by było zadać teraz pytanie, skąd tak wygórowana cena? I odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ ten sprzedawca zwyczajnie może sobie na to pozwolić. Kto mu zabroni? W całej niszy nie ma dosłownie nikogo, kto miałby taki sam produkt jak on. I teraz, jeśli ja jako kupujący uznam, że warto zapłacić za ten produkt więcej ze względu na określoną korzyść, którą otrzymam w stosunku do tego, co aktualnie oferuje rynek, to wówczas to oznacza, że muszę ten produkt kupić tylko u niego, tylko u tego sprzedawcy. A więc ten produkt kosztuje czterdzieści dolarów, Nie dlatego, że ten sprzedawca tak sobie wymyślił, tylko dlatego, że klienci są skłonni za tą wartość tyle zapłacić, czego dowodem jest wynik sprzedaży na poziomie tysiąca sprzedanych sztuk w skali miesiąca. A więc różnica w sprzedawaniu produktów innych od całej reszty właśnie polega na tym, że ja nie muszę rywalizować ceną z innymi. Jak wysoka to będzie cena, to już to zależy od wspomnianej wartości. Tu akurat wartością jest rozwiązanie pewnego problemu, jakim są bolące nadgarstki przy treningu jogi. Natomiast prawda jest taka, pewnie będziesz zaskoczony, ale nie każdy dobrze sprzedający się produkt wnosi jakąś większą wartość w rzeczywistości. Mówię o tym, ponieważ ludzie czasami na siłę rozmyślają o idealnych produktach, gdzie w praktyce tak naprawdę czasami wystarczy po prostu wprowadzić produkt inny, nadać mu unikatowość poprzez słowo, poprzez sztukę sprzedaży i to wszystko. Nie chcę w tym momencie wchodzić w temat sztuki sprzedaży, to sobie zostawimy na przyszłość. Natomiast w tym momencie chciałbym, abyś miał świadomość tego, że da się zarabiać na Amazonie inaczej, bez tej całej krwiożerczej rywalizacji cenowej oraz bez wprowadzania co chwilę nowych produktów, na co niestety skazani są sprzedawcy w innych modelach. W podejściu, o którym sobie dzisiaj powiedzieliśmy, wystarczy, że skupisz się na początku tylko na jednym produkcie, skupiasz się na jego sprzedaży, a nie na tym, który sprzedawca dał grosik taniej, bo ty też musisz już biec, zmienić cenę. I teraz, żeby była jasność, ja wcale nie twierdzę, że jest to jedyny sposób na prowadzenie biznesu w internecie, ponieważ w arbitrażu, w dropshippingu, wholesale czy nawet private label w dalszym ciągu da się zrobić, bo się da. Tylko według mnie dzisiaj są to modele mocno naszpikowane konkurencją, które według mnie są mało efektywne. Dlatego jeśli szukasz czegoś innego, czegoś, co ma jednak większą szansę na powodzenie, jak i również ma przeogromny potencjał dochodowy, to możesz spróbować podejść do tematu w taki sposób, jak sobie przed chwilą powiedzieliśmy, czyli jest to model oparty na sprzedaży własnych produktów pod własną marką, których na Amazonie nie ma. No dobra, więc dotarliśmy do końca tego odcinka i z uwagi na to, że jest to mój pierwszy materiał po tak długiej przerwie, to nie ukrywam, o wiele łatwiej mi będzie tworzyć dla Ciebie wartościowe treści, gdybym tylko wiedział, na jakim etapie dzisiaj jesteś. Dlatego jeśli znajdziesz dosłownie dwadzieścia sekund na wypełnienie ekstremalnie krótkiej ankiety pod opisem tego filmu, to będę Ci niezmiernie wdzięczny za pomoc oraz za cenną cegiełkę w rozwój, mam nadzieję, tej społeczności. A jeśli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostań na dłużej i zasubskrybuj ten kanał. Jestem również bardzo ciekawy, co sądzisz o tym materiale, dlatego daj koniecznie znać, jakie jest Twoje zdanie w temacie wyboru modelu sprzedaży. A więc na dzisiaj to by było na tyle, także trzymaj się, cześć!